To tylko 10 minut dla Twojego brzucha. Zaczynamy. Przejdź do klęku podpartego i przyciągnij pępek do kręgosłupa. Wytrzymaj przez chwilę takie napięcie i się rozluźnij. Przyciągnij pępek do kręgosłupa. Wytrzymaj przez chwilę taki wciągnięty brzuch, postaraj się go doświadczyć i się rozluźnij. Znów pępek do kręgosłupa i się rozluźnij. Na przemian wykonuj te dwie czynności. Pępek do kręgosłupa, czujesz, jak brzuch się robi płaski i się rozluźni. Czujesz, jak narządy wewnętrzne opadają na jamę brzucha i ją rozpychają. Jeszcze kilka powtórzeń. Pępek do kręgosłupa i rozluźnij. Pępek do kręgosłupa. Postaraj się oddzielić oddychanie od pracy pępek do kręgosłupa. Jeszcze jedno powtórzenie i rozluźnij. Ustaw się w pozycji podpór przodem i na przemian przenoś ciężar ciała raz na lewą rękę, raz na prawą. W tym czasie druga dłoń, ta, która odrywa się od podłogi, dotyka barku dłoni, dzięki której Twoja pozycja jest stabilna. Możesz wykonywać te ćwiczenia powoli lub też w większym tempie. Wiesz, co jest super? Że do końca rundy pozostało tylko 25 sekund. Połóż się na plecach i wykonujemy ćwiczenie, które zna każdy. Oprzyj dłonie na dolnych żebrach i wykonując skurcz za pomocą mięśni brzucha, zauważ, jak żebra zbliżają się do bioder. Popatrz w sufit, Twoja broda powinna być oddalona od mostka. Możesz na kilka sekund zatrzymać skurcz albo wykonywać te ćwiczenia w szybszym tempie. Jeśli ta wersja ćwiczenia jest łatwa, sięgnij rękami za głowę. Wtedy to ćwiczenie będzie jeszcze bardziej przypominało sylwetkę gimnastyczną hollow body.
Skup się na tym, co czujesz. Twoje dolne plecy przylegają do maty. Pozostań w leżeniu na plecach. Teraz Twoim zadaniem jest doświadczenie skurczu mięśni brzucha i uniesienia miednicy z nad podłogi, zbliżenie kolan w stronę klatki piersiowej. Gdy opuszczasz nogi, gdy idziesz do tej pozycji, skup się na tym, żeby dolne plecy przez cały czas miały kontakt z matą. Oddychaj. Im dalej oddalisz, im bardziej oddalisz nogi, tym to ćwiczenie będzie trudniejsze, ale dzisiaj wykonujemy jego łatwą wersję. W dalszym ciągu leżymy na podłodze na plecach. Naszym zadaniem jest naprzemienne dotykanie łokcia i kolana. Dotykasz lewym łokciem prawego kolana i prawym łokciem lewego. Jeśli poczujesz zmęczenie, odpoczywaj. To normalne, że jakość ruchu może spadać. Zmęczenie narasta. Wracamy do podporu przodem i zachowując stabilny tułów, na przemian ustawiam się w pozycji elbow plank, czyli plank na łokciach, i plank, czyli podpór przodem.
10 sekund do końca. I zostańmy w planku. 5, 4, 3, 2, 1. Świetnie. Zmęczenie narasta, ale już jesteśmy za połową. Przechodzimy do ćwiczenia Mountain Climber. Na początek wykonujemy je powoli. Zauważ, że ustawiłem dłonie tak, że palce są skierowane na zewnątrz. Teraz kilka szybszych ruchów. I znów spowolnię. 30 sekund za nami. I przyspieszę. Spowolnię. I ostatnich 13 sekund. Staram się popracować szybciej. Teraz trochę odpoczniesz. W leżeniu na plecach unieś kolana, ugnij nogi w kolanach. I na przemian oba kolana raz po lewej stronie, raz po prawej. Niech twoje ramiona będą wyprostowane. Gdy zbliżasz obie nogi w prawo, mocniej naciśnij prawą dłonią na podłogę i podobnie, gdy nogi wędrują w lewo, skontroluj ten ruch mocno naciskając podłogę lewą dłonią. Nie jest to ciężkie ćwiczenie. Dziś wykonujemy naprawdę łatwą jego wersję. Ale potrzebujemy też lżejszych ćwiczeń, żeby się nie zniechęcić i żeby w czasie trwania tej długiej 10-minutowej rundy dać sobie choć odrobinę oddechu. Teraz ćwiczenie, które dobrze znasz. Kolana na zewnątrz, podeszwy stóp oparte jedna o drugą. Sięgnij rękami za głowę, wykonaj mocny zamach i przejdź do siadu. Sit-up, ćwiczenie, które często wykonujesz na treningach. Nie jest ciężkie, tym bardziej, że już prawie pół minuty za nami. Jeśli czujesz się dobrze, możesz przyspieszyć. Odkładaj ciało tak, żeby kręg po kręgu twoje plecy stykały się z podłogą. Zaobserwuj te doznania, które pojawiają się w plecach. Jeszcze 10 sekund.
3. Ostatnie powtórzenie. Połóż się na plecach, całkowicie się rozluźnij, pępek zasij w stronę kręgosłupa, przytrzymaj przez chwilę taki wciągnięty, płaski brzuch i zupełnie się rozluźnij. Pępek do kręgosłupa, uniezależnij te ruchy. Są ruchy mięśni od mięśni oddechowych. Gdy wciągasz brzuch, to nie znaczy, że masz w tym momencie wciągnąć albo wypuścić powietrze. Pępek do kręgosłupa, oddychaj spokojnie i rozluźnij. Pępek do kręgosłupa. Przytrzymaj trochę dłużej i rozluźnij. Jeszcze kilka razy. Pępek do kręgosłupa. Czujesz, jak brzuch staje się płaski, jak się zapada. I rozluźnij. I jeszcze raz. I rozluźnij. W ten sposób przećwiczyłaś 10 minut. Jeśli czujesz, że masz siłę na więcej, chwilę odpocznij i rozpocznij na nowo 10-minutową rundę. Dobrego wieczoru, do jutra. Dzięki za uwagę, dzięki za wspólnie spędzony czas.